Sława, bracia i siostry. Dzisiaj e, troszeczkę o, no powiedzmy o Matrixie. Temat znany, ale chciałbym powiedzieć coś od siebie. Coś, co e, w moich przemyśleniach jest e, od dłuższego czasu. Nie każdy musi się z tym zgadzać. To jest tylko i wyłącznie moje przemyślenie. Na początku chciałbym podziękować wszystkim tym, e, którzy wspierają mój kanał, którzy wspierają moją działalność. E, chciałbym także e, wyrazić wdzięczność za udział w zrzutce. Dla tych, którzy chcieliby mnie wesprzeć. E, wszystkie dane są w opisie filmu. W tytule zamiast darowizny należy wpisać numer telefonu, żeby wasze darowizny były prawidłowo na koncie zapisane. Dla tych, którzy mnie wspierają, postanowiłem od chwili obecnej w zamian jako wdzięczność odwdzięczyć się także małymi podarunkami w postaci magicznych, energetycznych, ziołowych, słowiańskich kadzideł, czy też małych talizmanów, nazwijmy to tak, też energetycznych, ochronnych i innych rzeczy. Ale przejdźmy do tematu. Matrix. Czym jest Matrix? Moje przemyślenia. Film jest edukacyjny. Wszystkie informacje, które podaję, są tylko ciekawostką i za takie powinniście to uważać.
Jest to materiał do zweryfikowania. Każdy. Nie biorę odpowiedzialności za korzystanie z tych materiałów. Nie jestem prawnikiem i nie jest to porada prawna. Tak jak już powiedziałem, są to tylko i wyłącznie ciekawostki w formie edukacji. Matrix. Z tego, co wyłania się z coraz większej, z coraz większą jasnością w ostatnich etapach ujawnienia, Arkonti, z języka greckiego arkonton, czyli władcy, są głównymi sprawcami wirtualnej rzeczywistości, w której żyjemy, co jest obecnie powszechnie utożsamiane z terminem Matrix, który film o tej samej nazwie wprowadził do zbiorowej świadomości. Nam się wydaje właściwe, aby przyjrzeć się tym tematom w sposób wieloaspektowy, ponieważ w ostatecznym rozrachunku to właśnie z nimi zawarliśmy wbrew sobie pakt, który pozwolił ukonstytuować się systemowi, który kształtuje i rządzi dzisiejszym światem, który nas otacza. W tym sensie, że jako zbiorowość ludzka, rozumiana jako całość, mamy z naszej wolnej woli, zgodnie z tym, co deklarują niezmienne prawa uniwersalne, nadaliśmy im autorytet, który pozwala im nami rządzić. Oczywiście nie odbyło się to w świadomie, w świadomej warstwie rzeczywistości, gdzie traktat ten przybrałby formę materialnej umowy, fizycznego dokumentu podpisanego przez obie strony i przechowywanego w neutralnym miejscu. Ale zostało to dokonane w podświadomej warstwie pod przykrywką rzeczywistości, gdzie traktat ten zamiast tego ma formę zbiorowego kontraktu duszy, który został skodyfikowany i zapisany w języku cyfrowym w, mega, w magnetosferze naszej planety, naszej biosfery, w pamięci Ziemi, skąd działa, dyktując zasady, na których opiera się dzisiejszy Matrix. Z punktu widzenia efektywności jest to nawet bardziej wiążąca umowa niż fizyczny dokument, mimo że przez większość z nas nie jest to dostrzegane na poziomie racjonalnym. Oznacza to, że nasze dusze wraz z duszami naszych bliźnich, nieznane naszej korze mózgowej, honorują pakt podległości zawarty w mrocznej przeszłości z archontami.
który pozwolił im rządzić do tej pory żelazną ręką. Dosłownie wykreowaliśmy tą rzeczywistość, w której żyjemy poprzez nieubłaganą manipulację prawdą, a tym samym przekształcenie gleby, w której zakorzeniona jest nasza tożsamość, w zdradliwy szlam kleszczy, jak to po mistrzowsku pokazano w filmie Mroczne Miasto, w którym arkonci są przedstawieni jako obcy. Ponure postacie, które uciekają przed światłem, ponieważ nie mogą światła przyjąć, a tym bardziej w świetle żyć i przeżyć. Ale dlaczego mielibyśmy przyjąć, no nasuwa się takie pytanie, że dlaczego mielibyśmy przyjąć taki pakt, według którego nasza przyszłość skazana jest na całkowite zniewolenie? Odpowiedź jest banalnie prosta. Dźwignią, która nas przekonała, był strach. Archonci znają pierwotny strach, ten, który prowadzi do samozniszczenia. Lepiej, lepiej niż ktokolwiek inny i wiedzą, jak go wzbudzić w istotach ludzkich. Wynegocjowaliśmy więc z nimi nasze utrzymanie w stanie tolerowanego strachu, czy też można powiedzieć zgodnego z żywiołem przetrwania, co jest mniej więcej naszym obecnym stanem życia. Ponieważ jesteśmy na ścieżce, która doprowadzi nas do rozwiązania tego kontraktu i uwolnienia się jako ludzka społeczność od ich odwiecznej tyranii, w tym momencie dobrze byłoby najpierw wiedzieć, skąd pochodzą nasi tyrani. dwadzieścia pięć tak lat temu, dwadzieścia pięć tysięcy lat temu, mniej więcej, przypuszczalnie, ze źródeł, które są ogólnie dostępne, można to tak określić, że dwadzieścia pięć tysięcy lat temu mroczne siły stworzyły kwarantannę Ziemi i wzięły ludzkość jakoś, jako z, e, zakładników. Utworzyły kopułę i zamknęły nas w naszej biosferze, zakłócając jej prawidłowe funkcjonowanie. Stworzyły system kontroli wirtualnej rzeczywistości, aby nikt nie mógł z tego więzienia uciec. Uwięzili istoty światła, które mają połączenie bezpośrednio ze źródłem, aby zasilały ten wirtualny twór swoją energią. Ten system kontroli wirtualnej rzeczywistości w pewnym stopniu nadal funkcjonuje i jest zwykle określany jako Matrix. Na płaszczyźnie fizycznej kontrola jest utrzymywana poprzez zniewolenie systemu finansowego opartego na długu, a umysł poprzez programowanie przez mass media. <clears throat> Na płaszczyznach eterycznej, astralnej i mentalnej kontrola jest utrzymywana poprzez elektromagnetyczne komory zniekształcające czasoprzestrzeń.
podobne do tych użytych w eksperymencie filadelfijskim. Komory te tworzą iluzję zamkniętego systemu, który wydaje się być wieczny. Dlatego tak niewiele istot było w stanie wyjść z niego wolnym i oświeconym. Matrix jest zarządzany przez istoty zwane archontami, z greckiego władcami, władców. Są to istoty, które przybyły nie wiadomo skąd i wybrały doświadczenie, doświadczanie ciemności. Odmówiły ponownego połączenia się ze źródłem. Przez tysiąclecia dzięki inżynierii genetycznej stworzyli takie rasy jak drakonianie i reptilianie, aby wykorzystać ich do, jako niewolniczych wojowników do, i rozszerzyć swoje mroczne imperium. Na planecie eterycz, na planie eterycznym i astralnym są oni znani jako władcy karmy. To oni w dużej mierze decydują o ścieżce życiowej każdego z nas. Każdego, kto się tutaj na naszej ziemi wcielił. Mogą one wpływać na wybór naszych rodziców i w pewnym stopniu określać również warunki naszego życia. Mogą manipulować astralnymi prądami energii i wykorzystywać je do złych wpływów astrologicznych. Wspierają zniekształconą strukturę czasoprzestrzeni implantami, które dezorientują ludzki umysł i emocje. Implanty są programowalnymi kryształami eterycz, eterycznymi umieszczonymi w ciałach mentalnych, astralnych i eterycznych wielu istot ludzkich na Ziemi. <clears throat> Na płaszczyznach eterycznych i niższych astralnych ich drakońscy administratorzy utrzymują technologię sztucznej inteligencji, która utrzymuje stale Matrix w miejscu. Posiada system alarmowy, więc jeśli jakakolwiek istota się przebudza, to tworzy swoim światłem dziurę w Matrixie. A drakoni wysyłają reptiliańskiego niewolniczego wojownika, aby wywierał nacisk na psychologiczne słabe punkty takiego przebudzonego, aby obniżyć jego wibrację i w ten sposób załatać powstałą dziurę. Co więcej, ci reptiliańscy wojownicy niewolników wywierają nieustanny nacisk na umysły i emocje istot ludzkich wcielonych na Ziemi, aby utrudnić ich rozwój duchowy i stłumić ich walkę o wolność lub dążenie do wolności, co jest naturalnym stanem rzeczy każdego, każdej z istot ludzkich.
Jeśli to nie wystarczy, wysyłają również amebopodobne istoty elementarne, które wywierają dodatkową presję na istoty przebudzone. Wszystkie te negatywne istoty zwykle ukrywają się w fałdach zniekształconej struktury czasoprzestrzeni na planach astralnym i eterycznym. Ich siła tkwi, tkwi w naszym strachu i ukrytych płaszczyznach. W obliczu światła, prawdy i odwagi tracą wszelką moc. Jest, jeśli jesteśmy tego świadomi i czynimy dobro bez okazywania strachu, to światło naszej świadomości prostuje fałdy strukturalne, struktury czasoprzestrzeni i wszystkie te negatywne istoty zostają usunięte z astralnych i eterycznych płaszczyzn naszej biosfery. Na planie fizycznym archonci są ucieleśnieni w organizacji jezuitów i duchowo kontrolują ich administratorów, drakonów zwanych Illuminati, którzy zarządzają systemem finansowym. Ich najemni wojownicy reptilianie chronią iluminatów i ich niewolników. Ludzkość, która pracuje dla nich i na nich, w ich zatrudnieniu. Poprzez Stowarzyszenie Jezuitów Masonów trzydziestego trzeciego stopnia utrzymują oni strukturę Illuminati razem. Jednakże nadszedł czas i żyjemy w tym czasie, kiedy ta konstrukcja, ta mroczna struktura zaczyna się rozpadać. I my bierzemy czynny udział w tym, aby się ta struktura, mroczna struktura rozpadła i aby nastała nowa ziemia, nowa era, nowy czas, pełen miłości, wsparcia, szczęścia, dobrobytu dla wszystkich istot ludzkich. To by było na dzisiaj tyle. Dziękuję za wysłuchanie moich przemyśleń. Życzę miłego weekendu. Namaste. Sława bracia i siostry.
Nadchodzi już inny świat.